Siemaneczko widzowie, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku z C S Faila, waszej ulubionej strony. Także proszę o zostawienie lajka, suba, jeśli jesteś nowy, a jeśli chcesz zagrać na tej super zajebiście fajnej stronie, która wyrżnie cię co do centa, to link w opisie. Zapraszam. No to co? Lecimy z tematem. O, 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 trzy dziewięćdziesiąt jeden, ty, a może wejdźmy sobie za minimum i tu Live game, live game, um, custom i też za minimum. Dwa razy wbijemy, może ktoś dobije. Nie wiem, czy tu można boty brać, czy nie. No ale... O proszę, pierwszy kandydat. I co mi pokażesz? Przegraną mi pokażesz, dobrze. Ostatni kandydat na górze. I co teraz? O, wygrana. No i już jesteśmy do przodu. Mieliśmy ile? trzydzieści siedem. No to elegancja Francja. Poczekam chwilę, może ktoś coś zrobi fajnego. Za jakąś wyższą sumkę. A po dwadzieścia centów to mnie nie interesuje zbytnio. Szczerze mówiąc. No dawać mi tu coś jeszcze. O, za piąty... Aha, fajnie. Cofnął. A to świnia. No dawaj to za piątkę jeszcze raz to wbijemy. Ale w sumie nie będę tracił dużo czasu, bo... Eh, dobra. Kij z tym. Idziemy na Jackusia. jeden osiemdziesiąt osiem. Później dobijemy jeden dziewięćdziesiąt pięć. Okej, ładna pulka już się robi. Okej, okej. I mamy dwanaście, o kurde. Dobra. O kurwa, sześć dych? Co jest do chuja? Aha, no to z moimi czteroma dolarami to mamy jakieś sześć procent. No zobaczymy. E, no nie, Janosik wygrał. Skąd ten kurwa jak nosik się tu wziął, to ja nie wiem. cztery sześć ticket. Middle, cholera jasna. Dobra, chwilę zostaniemy chyba na tym Jackusiu. Bo widzę, że fajne pulki się robią. Albo chyba, że to było jednorazowo, to nie wiem. Dobra, tutaj kolega wbił za czwóreczkę już na start. E, przygotuję się może tak jednorazowo za trzy pięćdziesiąt. To już nie jest, będziemy tutaj czaskać pieniędzmi na prawo i lewo. Ale może na last ticket trzy pięćdziesiąt jeden. Ten jeden cent można uratować dupsko. I ostatnia sekunda wbiłem, ale nikt nie wbił po mnie. Eee, shit.
No dobra, ale trzydzieści osiem procent mamy. Także jest tu nadzieja. Duża nadzieja. No i po nadziei. Low ticket zamiast high ticket. To oznacza, że jesteśmy w plecy szóstka. Trzeba iść na nasze kochane miny. Spróbować szczęścia. Dzisiaj jest co? dwudziesty drugi. No to dwadzieścia dwa. Lecimy. Pyk, siadło. I godzina osiemnasta. No to piętnaście, o kurwa tu. Eee. Siadło. Zabieramy, dziękuję. A nawet mogłem wybrać, że luty drugi. Hmm, no dobra, no nic. Idziemy na Jackusia z powrotem. trzy sześćdziesiąt trzy. Wbijamy. I czekamy. Give me money. Money, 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 money. No i... O kurwa. Ty Shrek, ty... Weź się uspokój może, co? Weź odstąp innym. Mamony. Tu kolejny Shrek. Co wy macie z tym Shrekiem? Nie, tu się nie dogadaliśmy. Przechodzimy na miny znowu. Coś, na minach wolę dzisiaj nie grać, bo ostatnio dało nam dużo. Znaczy dało, no odrobiliśmy, no i byliśmy na plusie. A wiecie, jak ta strona funkcjonuje. Tam, gdzie zarobisz, tam musisz oddać. Razy dwa. Także zrobimy sobie pyk, pyk. Dziękuję. Uch, siadło. Dobra. jeden trzydzieści siedem, bo przeczuwam tutaj szybkie ripowanko za pierwszym razem. Właśnie, dobrze, dobrze wykminiłem. Teraz za je dwójeczkę. Teraz za drugim razem je zripuję. Ty kurwa, przewiduję przyszłość normalnie. Teraz zapewne chcę zripować za trzecim razem, dlatego tylko dwa razy mogę kliknąć i to będzie tu. Dobra, już nie przewiduję przyszłości. Dobra, ten Jackuś mnie interesuje. Jak takie fajne pulki się robią. dwadzieścia, piętnaście, trzydzieści. Także tu siedzą, widzę i obserwują. Może trzeba to trochę rozhulać. jeden dwadzieścia jeszcze dobijemy. I na koniec jeszcze dwa zero jeden. A to na sam koniec. No, snipe ktoś. Dobra. Ja ostatni. trzydzieści procent mamy. Elegancja Francja. No. Podziel się. Podziel się czymś. Ach, kurwa, z Niemcami się nie chce dzielić. To bez przesady. Szajzeraj.
Hmm, co tu teraz wykminić? No było blisko, no. Było blisko. Hitlerjugend wygrało. To teraz musi wygrać polski Jugend. dwa zero jeden wbijamy. Dodamy dwa pięćdziesiąt. No coś musi dać, no. Dobra, i dobitka. I znowu zaraz dobijemy. Na sam koniec. Trzy dyszki w puli, elegancja Francja i na sam koniec. O kurwa, ten jeszcze snajpił. Jebany. Dobra, ale cztery dyszki bym przytulił. Not gonna lie. No nie bądź taki. No podziel się. Kurwa, ty byś się podzieliła, no. Jeszcze tak, w taki sposób mnie oszukać, to naprawdę. Na samym dole. Jaki to ticket był? Kiwie. Tak szybko to znika, że nawet nie widzę, kto gra. P V P, nic ciekawego, defuse, miny, nie chcę ryzykować. Tutaj też nic ciekawego. Może spróbuję raz. Na dwa sześćdziesiąt za trójkę. Dobra. Zripowało akurat. Wbijamy. Jedna próba, jedna jedyna. Let's see, co się wydarzy. No i lecimy. No i kurwa wylądowaliśmy. Ja pierdolę, ej serio, nie, nie znam drugiej tak pechowej osoby jak ja na kurwa crashu na tej spierdzielonej, pięknej stronie, jakim jest C S Fail. Pozdrawiam. Tu też wbiję, tu też wbiję. Kręć tym kołem. Dobra, w dupę. Dawać te dwa razy. Także tym bardziej, że przerżnąłem wszystkie pieniądze, potrzebuję hajsik z refów, także zapraszam do użycia kodu JUNGO. Wtedy macie pięć procent bonusu przy depozycie, bo trzeba odrobić stratę. Dobra, tu też wbiję. No wbijcie, kurde, nie bądźcie tacy. Dawać to. Raz, dwa. Co, nie macie pieniędzy, widzę. Gdzie to jest szóstka wsadzona, dobra. Tutaj też proszę wbić. Wow, cud. No tak, to co najmniejsze to nam da. No to akurat jest normalne. No przecież. Ja bym poprosił to za trójkę, żeby wygrać. Wtedy będę zadowolony. Albo najlepiej wszystkie te dwa jeszcze pozostałe, żeby wygrać. No nie wiem, czy tak zostawić, czy wyjść po prostu. Sprawdzimy jackpota na szybko. Dwójka, dobra, mam dwadzieścia sekund. W głowie odliczam powoli czas. Albo wiecie co, dobiję za jeden osiemdziesiąt sześć, żeby było w ogóle, żebym nie przespał. Jak tutaj się nic nie wydarzy zaraz, to stąd po prostu wyjdziemy, żeby wyciągnąć te coinsy.
Tego nie potrzebuję. Wbijemy za dwa pięćdziesiąt jeden. Dalej nic. Tutaj w sumie też nic nie ma. Dobra, już nie zdążyłem wbić. Niech sobie kółko tam się kręci. Shrek. Czy ty kurwa chcesz dostać w pierdol? Idź już stąd. Dobra. Live i live. Ja nie będę czekał, człowieku. Ja nie mam czasu. Tu trzeba grać. Ty, a może jakieś kółeczko spróbujemy? Razy dwa, dobrze. Żeby się odbić. Dobra, zamknij dupę, dawaj to. Piąteczka na razy cztery. Będziemy mieć wtedy trzy dyszki. I zrobimy jednego becika za dyszkę na Jackusia. I Prima Sort wygramy Jackusia i będziemy znowu na plusie. Teraz patrzcie, co się dzieje. I jeb. Lecimy. Razy cztery. Dobra, kurwa, żartowałem. Gdzie ten kurwa jackpot? Znowu jakieś trzynaście. Ja nie o takie jackpoty walczyłem. Ludzie. To dajcie. Nie, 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 nie czuję min, nie czuję. To ja już wolę chyba... Co tu jakieś greeny były w ogóle? A nie, greena też nie, nie, nie chcę tego ryzykować. Ja robię po swojemu. Piątka, jeb. Maxa, jak będzie dobra pula, też dobiję na sam koniec. Dobra, dwie dyszki jest, z tego dwadzieścia pięć procent moje. Dawać, ktoś nie chce snajpić. Snipe, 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 snipe. Chuj, sam zesnajpiłem. Chuj. Wygram to wygram, jak nie to nie. Na zakończenie tego odcinka. Let's see, czy się uda, czy się nie uda. Wychuja nas? Dobra, nie wychuja nas. Uff, chociaż tyle. Ile się zwróciło? Proszę pokazać. Ile mam monet dla nas? dwadzieścia jeden siedemdziesiąt, mieliśmy trzydzieści siedem. No, takie czterdzieści procent zripowaliśmy, ale nie ma tragedii. Proszę o lajka, subika i widzimy się w kolejnym materiale już mm, w sobotę. Albo jutro? Nie wiem, jutro jest piątek, zobaczymy. Jutro albo w piątek, w nie w sobotę. Piątek, sobota. Nara!